Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj relacja z targu Ostrowiec. Trzy dyszki takie ryś. A boki po ile?
Po piątce.
No, boki takie białe po piątce, ryś trzy dyszki. Ryś jest samczyk, tak?
Tak.
No, jakby ktoś był chętny. Tu mamy pocztowe. Weźmiesz rękami, pokażemy obrączki skąd są. Nie chce ci się? Połóż se torbę na klatce na przykład. Albo koło klatki. Koło klatki to żeby.
Nie wylecą.
Teraz pokażemy, bo tu w ręce złapany na tym. Widać dobrze.
I numer pięćset sześćdziesiąt jeden
Tak, numer, numer obrączki pięćset sześćdziesiąt jeden.
zero czterysta siedemdziesiąt
No, to jest gdzieś tam koło Wrocławia.
dwudziesty drugi rok
dwudziesty drugi rok. A numer, numer telefonu?
plus czterdzieści osiem
Tak, dalej.
pięćset trzynaście pięćset trzydzieści siedem sześćset.
sześćset. Oddział czterysta siedemdziesiąt. No mówię to, to w tym tygodniu z tymi, w tym tygodniu z tymi gołębiami miejskimi wycieńczony dwudziesty drugi rok.
Oddział czterysta siedemdziesiąt.
I jeszcze raz numer obrączki.
dwudziesty drugi rok.
Czekaj, numer obrączki weźmiemy. Yy, pięćset sześćdziesiąt jeden numer obrączki, dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
pięćset sześćdziesiąt, tak, pięćset sześćdziesiąt jeden.
No, telefon był wcześniej podany. No, także hodowca będzie powiadomiony, zadzwonimy do hodowcy. Zobaczymy jakim są. dwudziesty drugi rok to już, kochani, dłuższy czas się tutaj tuła. I masy jeszcze nie złapał, także to już dopiero trzy dni jest u mnie. Ale pomożemy temu gołąbkowi wrócić do domu. Ale tak, i on, weź to skrzydło rozłóż, bo jeszcze ja patrzyłem, to on pióra nie rzucił. Jednego, jedno pióro nie rzucił, o to jest ciemniejsze, widać, widzicie.
Tak, ostatni. Tak.
Z miejskimi chodzi chleb, je, bo tam mało kto kaszę, a tam zboża to mało kto da. No widać jak wygląda. O, tutaj miał ciężko, bo widać jakieś piórko takie, no.
Mhm, tak.
Także zadzwonimy do hodowcy, później zobaczymy. To jest, to jest taki samczyk. Samczyk, bo waleczny już w klatce yy, pokazuje, walczy.
O, samiczka.
No, pokażemy niebieską samiczkę, także tak samo. O, widzicie, ona jest, też się pobudziła. dwadzieścia cztery zero cztery numer obrączki.
Tak.
Oddział dwieście piętnaście, rok dwudziesty czwarty.
Tak. Rok dwudziesty czwarty, tak.
No, no, no. A dalej?
Telefon jest
Jest, ale to weź przesuń, bo to jest końcówka. Odwrotnie telefon.
plus czterdzieści osiem pięćset jedenaście dwieście trzydzieści siedem pięćset sześćdziesiąt dziewięć.
pięćset jedenaście pięćset sześćdziesiąt dziewięć. To tak samo jest, mówię, ta samiczka się tuła, ale ta samiczka jest, wygląda, że wypierzona. Ona jest oddział dwieście piętnaście, to jest Turobin, jak się nie mylę. Także skontaktujemy się z hodowcą, zobaczymy, co powie. No to przecież gołąbkowi trzeba pomóc. Także dziękuję bardzo za prezentację. I tu krasy jest na obrączce, taki biały też, też.
Tak. Numer obrączki pięćdziesiąt dwa dwieście osiemdziesiąt pięć. Tak.
Nie, pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć. pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć.
Oddział
Oddział zero dwieście trzy
dwieście osiem.
dwieście osiem.
P L dwadzieścia jeden. No.
P L dwadzieścia jeden.
To taki gołąbek jest, jest <laughs> też, też w Ostrowcu, a oddział, jak się nie mylę, to Chełm. No.
Krasa ładna samiczka.
To jest samczyk.
Samczyk.
Tak. To jest samczyk.
Piórka spierzone.
Samczyk, bo walczyły z tym nakrapianym i to lały się jak nie wiem.
Piórka spierzone.
No. Spierzone, ładne, także superowy gołąb, ale ten nie ma nic.
Ładne.
Także tu od niego nie będziemy dzwonić, bo nie ma, nie ma, nie ma numeru telefonu, samą obrączkę.
Tu nie ma numeru telefonu, tylko sama obrączka jest.
Także dziękuję bardzo. Tutaj tak, tak. Te, te połowę podychu.
No i co?
Tutaj jest też gołąb z tipesem, ale nie wiem zaraz jaki oddział. Tu jest też nowy Wizjon, to jest, widzę, że tipesa ma. Ten czerwony dwie dychy, a pozostałe po dwie, po, po trzy dychy.
A jemu wszystkie
No a te, te młode późne to po dychu. Tu po dychu jak leci. Tu mamy trochę pocztowych. To ja tam do ciebie zadzwonię. Także we...
A nie, no Zbyszek, jak coś będzie, coś tak.
nie, o tego białego zatrzymaj. Tego, tego. I odciąg se młode i nie puść go w ogóle. Ja go od ciebie odkupię. To po dwie dychy. Budapeszty po piętnaście, Widymki po dwadzieścia.
Pawiki po piętnaście, a pozostałe po dwadzieścia złotych. Kury i leci do domu.
A ty filmujesz? Bo ja mam, nie, bo ja mam te rękawice, przepraszam, że to tak przyciągnę, ale firma dobra, tak.
No, jo, tak, tak. No, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Tak. Ona niech leci, kurde, to nie ma...
Nie, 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 nie. Tak poważnie.
Ja w... tak poważnie wczoraj wywiozłem.
Zbyszek, tak poważnie, to jest gołąb wyjątkowy, z wyjątkowych gołębi i te gołąbki, no u mnie są najlepsze i to jest wnuczka tych gołębi, bo to Andrzej wziął dzieci, a i to jest gołąb wyjątkowy, broń Boże, złego słowa.
No. Aha, no to dobrze, to... No, tak, o to chodzi.
U mnie jest więcej samic, wiadomo, że nie do wydania, ale yy, tak a propos wyglądu, to jak nie po nas, to można mówić, który jest lepszym ojcem, czy no, lepszym hodowcą i no, witam.
Tak, o to... Super.
O.
Już nagrywał dzisiaj?
Tak, pokażę, pokażę. Jednak do Lipska nie jadę.
Tam jest co, słabo jest?
Nie, nie dlatego, że słabo.
Pojedź.
Dlatego, że, że muszę jechać do pracy. Koniec.
O kur...
Koniec wolności.
A ile żeś jeszcze siedział?
No, no to cóż, od niedzieli do niedzieli, no dwa tygodnie niecałe, no.
A, ty siedziałeś se tutaj, tak?
No, no, a, ale wiesz, zawsze, zawsze robiłem tak, że...
A, to pojedź. No jak byłeś, to jechałeś, no jak cię nie ma, no to...
Nie, no, no to co zrobisz? Nic nie zrobisz, no to chodzi.
Jak cię nie ma, to...
Dobrze, przedstawmy teraz ceny. Kukurydza mi...
Cztery dychy, cztery dychy. Pięć dych do kur. Pięć dych do gołębi.
A, wszystko po dwadzieścia pięć kilo, a słonecznik po...
Słonecznik cztery złote. Tak. Cztery złote za kilo. Trzy dychy pszenica. Łowiec trzy dychy. Proszę dwa złote. Groch dwa złote.
O, jeszcze ten skład karmy dla gołębi.
A to nagle skład, bo teraz dobrały już to jest kurwa.
No, bo, bo teraz
To będą chłopaki już się ło, coraz więcej idzie, bo już, bo już młodzioki będą.
ta, młode będą i to idzie.
Już się zaopatrują. I to, i to mi idzie. Ło.
Ta, połówki te,
Oj, bo bez, bez, są bez łupiny. Nie pasują ja.
no, o to chodzi.
Lekko trawią, bo łupiny nie. To już tego dużo.
A te bez łupiny, przypomnijmy cenę?
Dwa złote.
Dwa złote. To, no.
Jak groch, bo to jest, to się ceni tak jak groch.
Dziękuję, jeszcze idę tam jeszcze pokazać jeszcze brodawczaki.
No to idź tam, zobacz se, puszczę. To
No i tu mamy brodawczaki po trzy dychy sztuka. Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię z targu Ostrowiec w sprawie gołąbka. Dwa, dwieście piętnaście, właśnie numer dwadzieścia cztery zero cztery.
dwadzieścia cztery zero cztery.
Ma pan ten numer, co dzwonimy właśnie.
No, no, no.
No i powiem panu, że wie pan, yy, ja tam dokarmiam te gołąbki i w ręce ją złapałem. Yy, kiedy dwa dni temu, co tam, no teraz to w ogóle są mrozy. I ona z miejskimi, wie pan, chodziła.
Aha.
Ma, ma tylko numer tego, ma tylko obrączkę z tą zapinką białą na, z tymi czarnymi literami.
No, no, no.
Zginęła na lotach, tak?
Tak, tak.
To wracała. Daleko ma do domu?
Y, no z Lubelskiego, koło Zamościa.
Z Lubelskiego koło Zamościa. No to znaczy już, już tego. A wiadomo na jakim locie zginęła? Nie wiadomo.
O, nie wiem tego.
Mhm. To co, w pracy dzisiaj czy, czy wolne?
Y, a dzisiaj tak ani w pracy, ani wolne.
No to, to znaczy pomożemy gołąbkowi, postaram się go wypuścić, bo to, bo to, bo to akurat dwa gołąbki zostały złapane w ręce teraz w tym tygodniu, bo ja już jadę do pracy, koniec, koniec wolnego, więc tylko chciałem tak poinformować.
<laughs> Dobrze, to dziękuję.
Proszę bardzo, wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki.
Już.
Tak.
Złoty biorą taksówkę za gołębi.
Kochani, wypuszczamy tę samiczkę. To, tą akurat dzisiaj, bo teraz już pojadła sobie tej dwieście piętnaście, numer
Jakby to był mój najlepszy przykładowo, ten co robił Zorę tam tego, to by dał. Już nie chodzi, że on mi jest potrzebny, ale tak z
dwadzieścia cztery zero cztery, nie?
dwadzieścia cztery zero cztery
szacunek, że mi tyle
No,
numer.
konkursów zrobił i wstyd by mi było go nie wykupić.
no, no, dobrze, już telefonu nie będziemy mówić, bo może hodowca se nie życzy. Dobrze, puszczę samiczkę, niech leci do domu.
To znaczy wykupić, zapłacić, no i nawet facetowi dać na butelkę wódki, nie?
Poszła, niech się dzieje wola nieba. Gdzie pójdzie, to pójdzie. Pomogliśmy jak mogliśmy.
Tutaj to by dobrze było.
Następny.
Wiedział gdzie, bo tak jak Andrzej
Dzwonimy, kochani, o gołębia pięćset sześćdziesiąt jeden, ale hodowca się nie odzywa.
To o co chodzi? Chodzi o to, żeby mój był pierwszy od twojego. Bo takich gołębi w Polsce jest niewiele.
Z tych, co właśnie były teraz y, złapane na tym, w ręce, razem z miejskimi się chodziły po mieście.
Część ogromne. Bo nieraz tam mówią,
No, wyłączył się, nie odebrał, ale dobra, nie odebrał, to nie odebrał. Dobra.
A to jeszcze raz można zadzwonić.
Nie, nie, trzeba teraz będzie wy, wyłącz. Ten pięćset sześćdziesiąt jeden, co będzie pan dzwonił zaraz, no za jakiś czas, o, po niego. O, to jest ten czterysta. No odejdź, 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 nie przeszkadzaj tym gołąbkom. To jest właśnie ten, nakrapiany. No on teraz jest na wolności, także może iść kiedy chce. A pan do mnie zadzwonił, no i powiedział, że jest w pracy i zadzwoni po czternastej o tego gołąbka, bo, bo on się rozpatrzy, gdzie, kiedy zginął. Także poznajesz pan gołąbka, ja to po prostu, no, kukurydzę lubi.
No, na prawej nodze ma, ma obrączkę koło zapinkę wyżej. Czerwona obrączka, numer pięćset sześćdziesiąt jeden, tylko tyle wiem. Tamta samiczka, co wypuściłem, do mnie nie przyleciała, co była tam oddziału tego dwieście piętnaście, ale może poszła do hodowcy, zobaczymy.